Naciśnij przycisk subskrybuj i kliknij dzwoneczek. Nie przegapisz wtedy nowych materiałów. Zapraszam. Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku Show Testuje, w którym zaprezentuję Wam kolejną tegoroczną motoryzacyjną nowość. Po ostatnim odcinku z nowym Range Roverem pora na nowego Volkswagena Polo. Dzisiejszy materiał przygotowuję dla Was w ciepłej hali targowej EXPO Kraków, dzięki czemu nie muszę marznąć na zewnątrz, nie muszę się poddawać tym urokom mroźnej zimy, która kilka dni temu zawitała do Krakowa. I materiał także realizuję dzięki uprzejmości Volkswagen Auto Special w Krakowie, który stał się już posiadaczem nowego Polo i to właśnie dzięki nim mogę zaprezentować Wam ten samochód na swoim kanale. Nowy Volkswagen Polo brzmi troszkę dziwnie, bo przecież gdy patrzymy na ten samochód, to wydaje nam się, że już skądś go znamy. Tak faktycznie jest, dlatego że nowe Polo to po prostu odświeżone Polo, Polo po lifcie. A jak to już w przypadku Volkswagena bywa, lift to drobne zmiany stylistyczne, drobne zmiany technologiczne. No i oto jest nowy Volkswagen Polo, rok modelowy 2022. W związku z tym jest to samochód, który przez kilka najbliższych lat będzie nam towarzyszył w ofercie modelowej Volkswagena i o tym samochodzie w dzisiejszym odcinku Show Testuje. Serdecznie zapraszam. Prezentowane dzisiaj Polo to samochód w wersji wyposażenia R-Line, czyli w najbogatszej opcji wyposażenia dostępnej obecnie w polskim konfiguratorze. Wszyscy z niecierpliwością czekamy na odsłonę GTI. Na razie musimy się cieszyć wersjami zwykłymi bądź też wersją usportowioną R-Line, która charakteryzuje się wieloma fajnymi sportowymi smaczkami, o których za chwilę. Niestety w parze z tym sportowym pakietem nie do końca idą jednostki napędowe, dlatego że na chwilę obecną w Polsce mamy dostępne wyłącznie jednostki o pojemności jednego kartona mleka, jednolitrowe jednostki benzynowe, wolnossące bądź 1.0 TSI o mocy 95 koni, przed którym dzisiaj stoję. Dostępna jest także jednostka mocniejsza o mocy 110 koni, natomiast ten samochód w tej konfiguracji, którą widzicie dzisiaj, właśnie jest wyposażony w jednostkę 1.0 TSI o mocy 95 koni. Choć na papierze brzmi to absurdalnie, jest to bardzo mała moc, to w praktyce okazuje się, że ten samochód bardzo dobrze radzi sobie w mieście. Ten silnik jest w miarę dynamiczny. Oczywiście zawdzięczamy to temu, że Polo jest lekkie, w związku z tym nie ma większego problemu z rozpędzeniem się, mimo że samochód ten jest wyposażony w manualną pięciobiegową skrzynię biegów, więc cały czas gdzieś tam w mieście czy w korkach musimy tym lewarkiem machać. To naprawdę współpraca silnika ze skrzynią odbywa się bardzo płynnie, bez większego problemu i auto jest zaskakująco dynamiczne, ale o tym wszystkim w dalszej części jezdnej testu nowego Polo. Wróćmy do kwestii zewnętrznych. Co zmieniło się po lifcie? W przedniej części zmienił się zdecydowanie zderzak, zmieniły się reflektory. One zostały przemodelowane, podobnie zresztą jak wspomniany przedni zderzak.
Zderzak w wersji R-Line ma bardzo dużo elementów lakierowanych na kolor czarny, na wysoki połysk. To są właśnie elementy charakterystyczne dla pakietu R-Line. No i przednie wspomniane reflektory to są reflektory LEDowe. W tej wersji, którą widzicie dzisiaj, są to tak zwane ekoledy, czyli standardowe światła LEDowe, w jakie może być wyposażony Volkswagen Polo. Za dopłatą możemy nabyć sobie reflektory IQ Light, Matrixy. One są już bardzo inteligentnym rozwiązaniem, które pozwala na przykład jeździć cały czas na światłach drogowych, obcina pewne fragmenty drogi, żeby nie oślepiać innych kierowców. Więc to jest bardzo fajna rzecz, jeśli jeździmy głównie poza miastem, na drogach nieoświetlonych. Natomiast w tym prezentowanym dzisiaj samochodzie mamy skromne reflektory LEDowe, no ale ważne, że w ogóle są. Rewolucja technologiczna, zmiany technologiczne nowego Polo po lifcie są takie, że auto teraz jest wyposażone standardowo w dwa systemy. Pierwszy z nich to Front Assist, drugi Line Assist, czyli dwa te systemy bezpieczeństwa są w standardzie w nowym Polo. Oczywiście jeśli chodzi o aktywny tempomat czy Front Assist, to klasycznie ukryto radar w przednim znaczku. Linia boczna tego samochodu nie zmieniła się praktycznie w ogóle. Tutaj zmiany są wyłącznie dostrzegalne w tej przedniej, jak i tylnej części. Do tylnej części przejdziemy za chwilę. Chciałem jeszcze wspomnieć o kwestiach kół. W pakiecie stylistycznym R-Line mamy w standardzie 17-calowe felgi z oponami 215/40. W przypadku prezentowanego dzisiaj samochodu już są to koła zimowe. Natomiast 17 w połączeniu z tym zawieszeniem kompletnie nie odbierają nam komfortu jazdy. Jest to optymalne koło do tego samochodu, więc nie bójcie się tego na przykład, że w pakiecie R-Line to koło będzie za duże do jazdy po mieście, bo wcale tak nie jest i wcale nie zabiera nam komfortu.
Wybierz opony marki Vredestein. Znajdziesz je u partnera show testuje w firmie sklepopon.com. Opony letnie, zimowe i całoroczne w najlepszych cenach.
Wracając jeszcze do pakietu R-Line. Ciekawostką jest to, że kilka elementów designerskich z tego pakietu R-Line w tym samochodzie nie zostało polakierowanych na wysoki połysk, co jest dziwne, bo przecież zawsze w R-Line wszystko nam się świeciło. A tutaj okazuje się, że te dolne płetwy przedniego zderzaka, dolne dokładki progów czy tylny dyfuzor są w kolorze matowym, więc mamy tutaj takie stylistyczne troszkę pomieszanie z poplątanym, jeśli chodzi o pakiet R-Line'a. Mamy trochę matu, trochę czarnego połysku, natomiast w całościowej kompozycji z tym kolorem pure białym wygląda to naprawdę dobrze i to auto prezentuje się bardzo, bardzo elegancko, a zarazem sportowo. Przejdźmy teraz do tylnej części nowego Polo. Widzicie już, co się zmieniło w tylnej części tego samochodu? Zdecydowanie lampy. One są narysowane na nowo. Dzięki temu ten samochód nabrał takiego bardziej agresywnego wyglądu, takiej świeżości po lifcie.
Lampy LEDowe w standardzie w tym samochodzie w wersji R-Line są nieco dymione, nie są bardziej wiśniowe niż czerwone, wyglądają bardzo, bardzo fajnie, ale dla bardziej wymagających można sobie skonfigurować ten samochód z jeszcze wyższą opcją tylnych lamp, która na przykład ma animację podczas hamowania. No i warto też te tylne lampy bogatsze wybrać sobie oczywiście w pakiecie z przednimi matrixami, wtedy będziemy mieli komplet fajnego oświetlenia zewnętrznego w tym samochodzie. Elementy charakterystyczne dla R-Line'a z tyłu to także przedłużenie tylnego spoilera w kolorze czarnym w połysku, ten nieco komiczny tylny dyfuzor matowo połyskujący z dwoma atrapami układu wydechowego, które no moim zdaniem nie pasują do samochodu o pojemności 1 litra, no ale w całości kompozycji wyglądają całkiem nieźle. No i to, co się jeszcze zmieniło, oczywiście to napis Polo pod znaczkiem tylnym, który skrywa w sobie kamerę cofania. Oczywiście znaczek podczas wrzucenia biegu wstecznego nam się uchyla i tam pod spodem jest kamera, która nigdy się nie brudzi. To jest genialne rozwiązanie, za co zawsze szanowałem Volkswagena. A teraz zapraszam Państwa do środka. Zobaczymy, jaki mamy bagażnik w tym wózku na zakupy, nieco większym niż Volkswagen Up. I zobaczymy, ile jesteśmy w stanie do tego bagażnika zakupów zmieścić. Zapraszam. Niski próg załadunkowy, 333 litry pojemności bagażnika w momencie, gdy podłoga jest ustawiona w pozycji górnej, lub dodatkowe kilkanaście litrów, 351 litrów bagażnika, gdy podłoga jest ustawiona na dole. Dzięki temu, że mamy możliwość tutaj zmiany wysokości bagażnika, to regulujemy sobie też pojemnością jego litrażem. Natomiast to, co fajne, nie ma w tym samochodzie koła zapasowego, jest wyłącznie zestaw naprawczy, a więc we wnęce koła zapasowego otrzymujemy dodatkowe miejsce na przewożenie jakichś rzeczy, z których nie korzystamy na co dzień. Bagażnik jest wykonany bardzo przyjemnie, boczki bagażnika nie są plastikowe, tylko są wykonane z takiej wykładzinki, więc w czasie jazdy nic tam o nią nam nie będzie uderzać, nie będzie się rysować. Klasyczna roletka oparta na sznureczkach, no i tyle. W zasadzie to 333 litry czy 351 litrów to jest bardzo dobry wynik jak na samochód miejski, bo przecież niektóre z kompaktów mają niewiele większe bagażniki. Także tutaj nowe Polo pokazuje, że nadal jest samochodem stworzonym do miasta, stworzonym po to, żeby ułatwiać nam codzienność. Witam Państwa we wnętrzu nowego Polo. Nad moją głową czarna podsufitka, czyli jeden z elementów charakterystycznych dla pakietu R-Line wewnątrz tego samochodu. Kolejny charakterystyczny element to design tapicerki. Design tapicerki w wersji R-Line nowego Polo został unormowany. On teraz bardzo przypomina na przykład wersję R-Line nowego Golfa, czy też wersję R Tiguana, właśnie Golfa, czy na przykład T-Roca. To wszystko w nowym Polo jest teraz spójne z pozostałymi modelami w gamie Volkswagena, z modelami odświeżonymi, no i wygląda całkiem nieźle. Oczywiście jest to połączenie materiału z alkantarą, jest to bardzo przyjemne i przede wszystkim bardzo łatwe w użytkowaniu. To, co niestety nie zmieniło się po lifcie, to jakość wykończenia zarówno przednich, jak i tylnych boczków. Nadal mamy z tyłu bardzo twardy plastik na całej płaszczyźnie tego boczka. Nie tylko Na oparciu, na którym podpieramy swój łokieć, ale na całości tej tapicerki drzwiowej mamy twardy plastik. No to jest jedna z wad tego samochodu, aczkolwiek w tej klasie auta jest to raczej norma, choć z drugiej strony, patrząc na cenę samochodu, nie powinno tego w tym aucie być. A propos ceny, moi drodzy, 88 tysięcy brutto to jest cena Volkswagena Polo w pakiecie R-Line, bez żadnych dodatków. Dołożymy sobie jeszcze dyszkę i mamy taki samochód jak dzisiaj w prezentowanym filmie. 99 400 to auto z wyposażeniem dodatkowym, to auto prezentowane dzisiaj właśnie tyle kosztuje. Ale wracając do wnętrza nowego Polo. Zobaczcie, fotel kierowcy jest w tym momencie ustawiony pode mnie i ja mam nadal z tyłu sporo miejsca na nogi. A kto podróżuje Polo z tyłu? Zwłaszcza małe dzieci, zwłaszcza dzieci, dlatego że jest to samochód miejski, jest to często samochód używany przez kobiety właśnie do wożenia dzieci do szkoły, do przedszkola, więc dzieciaki będą miały tutaj naprawdę sporo miejsca z tyłu. Oparcie tylnej kanapy, ogólnie kanapa jest wyprofilowana w sposób bardzo przyjemny. Ona ma fajne trzymanie boczne. Mnie troszkę brakuje podłokietnika, ale ja podłokietnika to nie widziałem w Polo chyba nigdy, więc to raczej jest norma. Mamy do dyspozycji dwa gniazda USB-C, czyli po jednym dla każdego pasażera z tyłu i mamy kieszonki w oparciach przednich foteli. Jest tutaj skromnie, ale naprawdę bardzo wygodnie, tak jak powinno być w aucie miejskim, w aucie pięciodrzwiowym. Przede wszystkim wygodnie i funkcjonalnie. Zapraszam do przodu. Z przodu księgowi byli nieco bardziej łaskawi, dlatego że przednie boczki wyposażono już w kawałek z materiału, dzięki czemu nasz łokieć nie wbija się w twardy plastik, tylko w kawałek miękkiego czegoś i to bardzo ważne. Jeśli chodzi o kluczowe zmiany w przedniej części tego samochodu dotyczących deski rozdzielczej, systemów infotainment, moi drodzy, kluczowa zmiana, nowa kierownica, która teraz jest tożsama z kierownicą na przykład w Golfie 8 generacji czy w Tiguanie. Jest to kierownica bez przycisków dotykowych, kierownica z przyciskami fizycznymi, bardzo prosta w obsłudze, bardzo intuicyjna i bardzo gruba w wersji R-Line, bardzo fajnie leży w dłoniach. Oczywiście w wersji R-Line opatrzona emblematem R. Lewarek od manualnej skrzyni biegów. Pięciobiegowa skrzynia biegów, odzwyczaiłem się już troszkę od machania lewarkiem, no ale jest, więc trzeba to jakoś przełknąć. Zmiany wizualne dotyczące podłokietnika, tunelu środkowego, kwestii narysowania deski rozdzielczej, nie dostrzeżemy ich tutaj w wersji po lifcie. To wszystko jest takie samo jak przed liftem, aczkolwiek zmienił się panel klimatyzacji. Nie ma już tych charakterystycznych pokrętełek, czy też pokręteł od zmiany temperatury. To wszystko teraz jest w formie dotykowej, podobnie jak zresztą w Arteonie po lifcie. Zastąpiono te klasyczne panele klimatyzacji elementami dotykowymi. Co jeszcze? Kluczowa zmiana dotyczy ekranu. Mamy tutaj teraz ekran do wyboru w dwóch opcjach. Jeden mniejszy wyświetlacz aktywny i drugi display w wersji Pro.
No i właśnie w ten Display Pro jest wyposażony prezentowany dzisiaj samochód. On ma nieco większą przekątną, dzięki czemu lepiej widzimy to, co na ekranie. Natomiast w tym samochodzie na przykład nie dostrzeżemy obrazu z nawigacji na ekranie. Dlaczego? Dlatego, że nie jest to auto wyposażone w system nawigacyjny. Co teraz zrobić? Kiedyś było tak, że jeśli nie mieliśmy nawigacji, to musieliśmy wymienić urządzenie, musieliśmy zmienić na przykład radio w naszym Volkswagenie. Nie, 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 moi drodzy, te czasy już dawno za nami. Teraz, gdy nie wykupimy sobie na przykład systemu nawigacyjnego, to możemy dokupić sobie taką opcję w sklepie Volkswagena, no i wtedy automatycznie online wgrywa nam się nawigacja do naszego samochodu. I to jest wstęp do takiej nowej ery, zarówno w Volkswagenie, jak i w Audi, gdzie opcje dodatkowe będziemy po prostu dokładać sobie wtedy, kiedy będziemy chcieli za pomocą smartfona, telefonu, będziemy kupować je online i one będą się nam wgrywać do naszego samochodu, czyli takie samo działanie jak w Apple Store, czy na przykład w Androidzie, w sklepie Google'a. Tak ma być też z samochodami, czyli unormowane wszystko, a doposażamy sobie już sami we własnym zakresie w to, co chcemy. I nowe Polo też już wkracza właśnie w tę erę cyfryzacji, w tę erę zmian w Volkswagenie. I pozostaje tylko zadać jeszcze pytanie, czy to będzie ostatnie Polo w historii Volkswagena? Patrząc na elektryfikację modeli, na wprowadzanie rodziny ID, na wykluczanie pewnych modeli z gamy Volkswagena, jak na przykład Passat w wersji limousine, który już w przyszłym roku nie będzie dostępny w konfiguratorze, no to można chyba powiedzieć, że to ostatnie Polo w historii Volkswagena. Jak będzie, czas pokaże. Tymczasem odpalamy i zabieram Was na wycieczkę, żeby omówić kilka rzeczy podczas jazdy nowym Polo po krakowskich ulicach. Serdecznie zapraszam. Witam w części jezdnej testu nowego Volkswagena Polo, a w zasadzie odświeżonego Volkswagena Polo. Moi drodzy, zobaczcie, w stacyjce znajduje się kluczyk. Kluczyk nie byle jaki, bo przecież taki sam jak na przykład w Golfie siódmej generacji. No ale właśnie, o czym to świadczy? Świadczy to o tym, że w tym samochodzie nie mamy bezkluczykowego odpalania i nie mamy keylessa. W związku z tym, żeby odpalić auto, trzeba go włożyć do stacyjki, przekręcić i klasycznie odpalić. Mało tego, mamy tutaj nadal klasyczny hamulec ręczny, a więc w zimie, pod marketem, gdy dosypie pierwszego śniegu, będziecie mogli wrzucić jedynkę, zaciągnąć łapę i męczyć, mordować nowe Polo, tak jak za pamiętnych czasów Golfa trójkę. Pamiętacie? No myślę, że nie jeden z Was to pamięta. Moi drodzy, taka prawda, w tym samochodzie zastosowano wiele klasycznych rozwiązań, takich jak ta klasyczna stacyjka, jak ten klasyczny hamulec. I to jest fajne, że ten samochód nadal pozostał samochodem, a nie stuprocentowo cyfrowym tabletem, chociaż zawartość deski rozdzielczej mogłaby świadczyć o tym, że jednak jest to tablet jeżdżący. To nie do końca.
Manualna pięciobiegowa skrzynia biegów bardzo fajnie, bardzo płynnie pracuje i świetnie współpracuje z tym jednolitrowym, trzycylindrowym silniczkiem. No właśnie, trzy cylindry. Z czym kojarzą Wam się trzy cylindry w samochodzie? Zwłaszcza w Volkswagenie. Mnie kojarzą się z pierwszymi trzycylindrowymi jednostkami, które pracowały bardzo nierówno, pracowały bardzo niekulturalnie, na postoju, na światłach. Ten silnik po odpaleniu cały się telepał. W tych silnikach, które mamy teraz na przykład w nowym Polo, nie ma kompletnie tego problemu. Bardzo poprawiono kulturę pracy tej jednostki. Ona pracuje cichutko, nic nie stuka, nic nie puka, nie wprowadza żadnych wibracji do tego samochodu i to jest fajne właśnie w nowym Polo, że ten silnik mimo bardzo małego litrażu, bardzo małej mocy, on jest elastyczny i bardzo kulturalny w swojej pracy. Warto też wspomnieć o tym, że nowe Polo w tej konfiguracji, którą dzisiaj jeżdżę, wyposażone jest w aktywny tempomat do 210 km na godzinę. W związku z tym nawet pomimo tego, że jest to jednolitrowa jednostka trzycylindrowa TSI, to ten samochód jest w stanie rozpędzić się do niemalże takiej prędkości. W związku z tym to jest bardzo fajne rozwiązanie. I auto jest też wyposażone w pakiet IQ Travel Assist. Ta trudna nazwa świadczy o tym, że auto jest już właśnie wyposażone w takie półautonomiczne rozwiązania dotyczące właśnie jazdy. No i tymi rozwiązaniami jest na przykład wspomniany aktywny tempomat, asystent utrzymania pasa ruchu, czyli ten line assist, i te wszystkie elementy powodują, że będzie nam się nawet w trasach funkcjonować zdecydowanie wygodniej z tym samochodem. A propos tej ciszy i kultury pracy tego silnika. Jego praktycznie w ogóle nie słychać po odpaleniu. I to jest fajne. Dla wszystkich tych, którzy martwią się, jak będzie tutaj działało sprzęgło, jak będzie się zmieniać biegi. Głowa do góry. Drogie panie, wy też się nie martwcie. Wszystko pracuje bardzo delikatnie i bez większych wysiłków jeździmy tym samochodem. To jest auto, w którym wszystko działa lekko, wszystko jest stworzone po to, żeby właśnie funkcjonować, jeździć nim bardzo przyjemnie w mieście, bo przecież do takich celów używa się Volkswagena Polo. To jest typowy miejski koszyk na zakupy. Koszyk bardzo fajnie wyglądający w środku. Pytanie, jak obsługuje się na przykład ten dotykowy panel klimatyzacji? Czy to jest problematyczne w czasie jazdy? Oczywiście, na początku możemy mieć problem z obsługą tego, bo przy klasycznych pokrętłach możemy to obsługiwać po omacku. Możemy w zasadzie już na pamięć się tego nauczyć. Tutaj, nim nauczymy się obsługi na pamięć tego dotykowego panelu obsługi nawiewów klimatyzacji, minie chwila. Natomiast jest to bardzo delikatne w obsłudze, również nie sprawia większych problemów. Mamy ogrzewane siedzenia, w związku z tym teraz, gdy mamy porę zimową, Będziemy bardzo przyjemnie i komfortowo podróżować tym samochodem. A jak wygląda kwestia tego aktywnego wyświetlacza, displaya Pro, kwestia tego wyświetlacza głównego? To wszystko także obsługiwane jest w sposób bardzo delikatny, bardzo płynny. Mamy dostęp do radia, do multimediów, do obsługi telefonu. Oczywiście całość systemu bez problemu możemy obsługiwać głosowo. Możemy połączyć się z App Connectem, czyli z Android Auto, z Apple CarPlayem, przerzucić zawartość naszego telefonu, na przykład Google Mapsy, na wyświetlacz naszego ekranu głównego. I tutaj, gdy już poruszyłem temat Google Mapsów, warto zastanowić się nad tym, czy jest sens kupować tę opcjonalną nawigację, czy nie lepiej właśnie dorzucić sobie App Connecta i połączyć swój telefon z App Connectem. Ja, gdybym konfigurował ten samochód, to właśnie kwestię nawigacji bym sobie odpuścił, wybrałbym App Connecta, wszystko po to, żeby skomunikować nasz telefon z samochodem i żeby korzystać raczej z Google Mapsów, których jestem zdecydowanym zwolennikiem. Wszystkie funkcje obsługi ustawień samochodu, wszystko to odbywa się za pomocą właśnie tego ekranu. A co z ekranem przed oczami kierowcy? To, o czym wspomniałem, on ma nieco większą przekątną niż klasyczny ekran. Za niego musimy dopłacić około 1700 zł, żeby to był ekran w tej lepszej właśnie wersji. On pokazuje nam obrotomierz, prędkościomierz i pośrodku funkcje, które sobie wybierzemy. Obsługę telefonu, obsługę radia, status pojazdu, czyli wyświetla nam ewentualne wszystkie błędy, które mogą się pojawić tutaj w tym samochodzie. Temperaturę oleju, zużycie paliwa, wszystkie rzeczy są tutaj wkomponowane bardzo fajnie, bardzo czytelnie przed naszymi oczami, ukryte za tą dużą, mięsistą kierownicą, która wyposażona jest w przyciski fizyczne. Ale co fajne, na tym ekranie pozostawiono jeszcze dwa analogowe elementy w postaci czujnika temperatury, silnika oraz poziomu paliwa. To wszystko zostało ukryte z lewej i z prawej strony w postaci analogowej. Podsumowując test nowego Polo, potwierdza się to, że kontynuacja tego modelu, czyli model po lifcie, jest tak samo dobry i tak samo funkcjonalny jak jego poprzednicy. Polo to idealny wózek na zakupy, idealny samochód miejski, idealne auto dla kobiety, która wozi dzieci, która potrzebuje właśnie auto do miasta, małe, zwinne, praktyczne. I nowe Polo, czy też Polo poliftowe, nazywajcie jak uważacie za słuszne, to jest naprawdę fajna propozycja. Jedyne, co boli mnie w tym samochodzie, to poruszana kwestia ceny. Chociaż patrząc na to, jak motoryzacja drożeje, jak samochody nowe drożeją, to faktycznie nie powinno nas to dziwić. Chociaż bariera 100 tysięcy złotych za samochód, którym dzisiaj jeżdżę, to może być faktycznie dużo. Choć z drugiej strony popatrzmy na kwestię finansowania.
Mało kto dziś jeździ samochodami dłużej niż 3-4 lata. Samochody są leasingowane, finansowane, wypożyczane, zwracane. W związku z tym to nie będzie tak odczuwalne w przypadku tej ceny 100 tysięcy złotych, a auto jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemne. Po prostu w tym samochodzie jest fajnie, komfortowo, wygodnie. Tak powinno być. Powinniśmy się dobrze czuć w samochodzie, którym jeździmy na co dzień i w Polo na pewno tego komfortu nie będzie Wam brakować. Będziecie czuli się w tym samochodzie bardzo, bardzo przyjemnie, tak jak ja się czuję. Siedzi się tutaj wygodnie, pozycja za kierownicą jest idealna. Możemy oczywiście podwyższać sobie fotel dzięki temu, że fotel kierowcy ma regulację wysokości, więc nawet osoby niskie nie będą miały problemu. Ale przy maksymalnym opuszczeniu, przy wzroście 180 cm, tak jak w moim przypadku, nie ma problemu, że mamy coś na linii wzroku, nic nam tutaj nie przeszkadza, nic nas tutaj nie osacza. To naprawdę niezwykle przyjemny i fajny samochód i fajnie, że po lifcie nabrał troszeczkę takiego agresywniejszego wyglądu, takiego charakteru, bo tego brakowało moim zdaniem w wersji przedliftowej Volkswagena Polo. Bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie kolejnego materiału. Gdybyście mieli jakieś pytania o ten samochód, o konfigurację waszego nowego Polo, piszcie w komentarzach wraz z innymi użytkownikami, z innymi widzami, którzy oglądają mój kanał. Postaramy się na nie odpowiedzieć. A podsumowując, dziękuję bardzo serdecznie Volkswagen Auto Special Kraków za udostępnienie samochodu do nagrań. Dziękuję partnerom odcinka oraz Expo Kraków za możliwość realizacji odcinka na hali Expo. To wszystko w tym odcinku Show Testuje. Dziękuję Wam serdecznie. Zapraszam do subskrypcji, do łapek w górę i widzimy się w kolejnym materiale. Pozdrawiam.